Poczynając od przełomu XIX i XX wieku, Białostocczyzna stała się areną pracy misyjnej i oddziaływania prądów o charakterze protestancko-ewangelikalnym. Znaczącą pozycję w tym względzie obok Kościoła luterańskiego uzyskał ruch baptystyczny. Pierwszym misjonarzem, który dotarł z Ewangelią do mieszkańców władających językiem niemieckim, był kolporter Brytyjskiego Towarzystwa Biblijnego o nazwisku Reut. Wspólnie z przebywającym wówczas w Białymstoku kaznodzieją ze zboru baptystów w Kownie, Otto Lenzem, zorganizował pierwszą ewangelizację. Tak powstała mała placówka misyjna. Pierwszy w Białymstoku chrzest baptystyczny odbył się w dniu 23 maja 1902 roku. Jezusa jako Zbawiciela wyznały 4 osoby. Powoli zaczęła formować się nowa społeczność zborowa. Pierwszym misjonarzem pracującym wśród mieszkańców Białegostoku, posługujących się językiem polskim i rosyjskim, był brat Grabajn. Nawrócone osoby, które przyjęły chrzest według wzorca nowotestamentowego, mimo zróżnicowania narodowościowego, tworzyły jeden zbór. W roku 1910 grupa białostockich baptystów uniezależniła się od zboru w Kownie, otrzymując uprawnienia samodzielnego zboru. Miejscem zgromadzeń była sala przy ulicy Sienkiewicza 109. Okres I wojny światowej spowodował rozproszenie zborowników po całej Europie, dlatego też ustała działalność zboru. W 1918 roku do Białegostoku wrócił Robert Schlosser. Zbór białostocki rozpoczął pracę misyjną na wsiach Białostocczyzny, m.in. w Plutyczach, Strabli, Łysych i Dorożkach. Po wyjeździe kaznodziei Roberta Schlossera pracę w zborze podjął kaznodzieja Gabriel Bołtniew. Nastąpił okres zróżnicowanego rozwoju zboru. Sala nabożeństw okazała się za ciasna, to też nabożeństwa przeniesiono do obszernej sali przy ulicy Modlińskiej 8. Nadszedł czas II wojny światowej. Mimo ciężkich czasów wojny w zborze zawarto 5 ślubów, zaś brat Jan Mackiewicz udzielił 29 chrztów. Po zakończeniu II wojny światowej swoją nową siedzibę zbór znalazł w budynku przy ulicy Kraszewskiego 11. Wobec braku baptysterium chrzty odbywały się przeważnie w rzece Supraśl w Jurowcach lub w stawach na Dojlidach. Ożyły wówczas dawne, jeszcze przedwojenne nadzieje i plany dotyczące budowy nowej kaplicy. Po wielu latach 1 września 1974 roku nastąpiło uroczyste otwarcie nowo wybudowanej kaplicy przy ulicy Kujawskiej 22 w Białymstoku. Kolejna ważna w dziejach białostockiego zboru baptystów data to październik 1978 roku. Wtedy to baptystyczny kaznodzieja dr Billy Graham odwiedził z poselstwem ewangelizacyjnym m.in. białostocki zbór. W roku 1980 Prezbiter Piotr Dajrudzionek wybrany został na stanowisko prezesa Naczelnej Rady Kościoła, zaś od 1 stycznia 1981 roku samodzielną pracę jako kaznodzieja zboru rozpoczął Andrzej Seweryn. W dniu 13 września 1991 roku w urząd kaznodziei zboru został wprowadzony pastor Ireneusz Dawidowicz, który pozostał w zborze do roku 2008. Dnia 18 stycznia 2009 roku decyzją Konferencji Zboru w Białymstoku na urząd pierwszego pastora zboru został powołany Marcin Górnicki, który pozostaje w naszym zborze do dzisiaj.
Kocham Kościół, bo w nim widzę, że Jezus jest żywy.
Za ludzi.
Za wielopokoleniowość.
I za rodzinność.
Za wspaniałych wolontariuszy Klubu Dziecięcego Dobra Nowina.
Za jedność.
Za troskę i modlitwę.
Poznawanie Boga.
Za możliwość wspólnej służby Chrystusowi.
Za miłość ludzi.
Za przyjaciół i wsparcie.
Za to, że jest moim domem.
Dzień dobry, nazywam się Marcin Górnicki i jestem pastorem Kościołów Baptystów w Białymstoku. Tu na ulicy Kujawskiej 22 miejsce spotkań ma wspólnota, która jest wspólnotą wielopokoleniową i międzynarodową. Bóg w swoim słowie mówi: dom mój będzie nazwany domem modlitwy wszystkich narodów. I tutaj w Białymstoku Polacy, Białorusini, Ukraińcy na jednym miejscu oddają chwałę Bogu. Jest taki werset, który jest mottem dla naszej wspólnoty. Pochodzi on z Dziejów Apostolskich z pierwszego rozdziału i czytamy tam: weźmiecie moc Ducha Świętego, kiedy stąpi na was, będziecie moimi świadkami w Jerozolimie, w całej Judei, w Samarii i aż po krańce ziemi. Naszym osobistym doświadczeniem jest nowe narodzenie i poznanie Boga jako Ojca, a Jezusa Chrystusa jako Pana i Zbawiciela. Chcemy o tym mówić, ponieważ to wydarzenie Zmieniło nasze życie. Dlatego dzielimy się tym w Białymstoku, na Podlasiu, w Polsce i nawet po krańce ziemi, poza granicami naszego kraju. Jeżeli to, co mówię, jest w jakiś sposób Cię porusza, jest dla Ciebie ważne, zapraszam, abyś odwiedził naszą wspólnotę. Jej drzwi otwarte są dla wszystkich. Do zobaczenia na Kujawskiej w Białymstoku. Pozdrawiam.